I zaczynamy od rozgrzewki. Marsz w miejscu. Następnie marsz szeroko i step out. Przysiad z akcentem. Hop, hop, hop. Dodajmy naprzemiennie ramiona. Ramiona razem. Raz, dwa. Dynamicznie. 4, 5, 6, 7. Knee up. Kolano w górę. Hop. Szeroko. Hop, hop. Kolano w górę i kolano przed siebie. Hop, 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 hop. Bardzo ładnie. I biegniemy w miejscu. Biegniemy w miejscu, rozgrzewamy się i przeskoki skrzyżne. Raz, dwa, hop, hop, hop. Musimy się dobrze rozgrzać. Za chwilę czeka nas naprawdę ciężki trening. I przeskoki naprzemienne do przodu. Hop, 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 dynamicznie. Przeskoki obu nóż, na boki. Hop, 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 hop. I ponownie bieg w miejscu. Spokojnie biegniemy w miejscu. Przejść do marszu. Rozluźniamy się i przechodzimy do treningu. I zaczynamy. 3 przysiady, 1 podskok. Raz, dwa, trzy i podskok. Hop. 6 przysiadów. Raz i dwa podskoki. 2, 3, 4, 5, 6, 2 podskoki. Raz, dwa, 9 przysiadów. Raz, dwa, 3, 4, 5, 6. Do kąta prostego nogi 7. Mocno pracują. 8 uda. Grupa tylna, hop. I raz, dwa, trzy przeskoki, 3, 12 przysiadów. 2, 3, plecy wyprostowane, brzuch wciągnięty, 4, 5, do kąta prostego, 6, 7, powoli robi się coraz ciężej, 8, ale jesteśmy twardzi jak skała, nasze nogi są wytrzymałe, jeszcze chwilę, hop, do 12 razy i po których 4 przeskoki, raz, przepraszam, podskoki, 3, hop, super, 15, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, półmetek, 9, 10, raz, 2, 3, 4 i 5 podskoków. Raz, w tym momencie już te podskoki są jeszcze gorsze od przysiadów. Hop. Super. No, 18. Uf, zmęczona. <laughs> Jeszcze chwilę wytrzymaj. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, jeszcze chwilę, 16, 17, 18 i 6 podskoków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Super. I odpoczniemy chwilę, rozciągnij nóżki. Naciągnij, rozluźnij, parę sekund odpoczniemy, zrobimy małe cardio i przejdziemy do drugiego obwodu. Tym razem będziemy zmniejszali ilość obciążeń, ilość wykonanych ruchów. I ponownie przeskoki z nogi na nogę. Chwilę luźno. Przeskoki obu nóż i hop, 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 hop. Rozluźnij się. No już troszkę ciężko się te ćwiczenia wykonuje. I naprzemiennie do przodu. Nożyce, hop, hop. Dodaj ramiona bardzo ładnie. Możesz obrócić się o 90 stopni, bardzo ładnie. Taka mała pokazówka. I hop. I naprzemiennie, i skrzyżnie. Hop, hop, hop. Kilka razy skrzyżnie. Rozluźniam nogi ponownie do przodu. Nożyce. Hop, hop. Kilka razy zrobimy na boki obu nóż. Jeszcze chwilę. Z nogi na nogę. Rozluźniamy. Przechodzimy do marszu. Bardzo ładnie. No, zaczynamy zabawę. Tym razem 18 przysiadów, 6 podskoków na początek. 2, 3, 4, 5, 6, że te nogi jeszcze wytrzymują obciążenia. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 do kąta prostego bardzo ładnie, 16, ostatnie 2, hop, hop, 6 podskoków. Raz, dwa, super, 3, 4, 5, super, 15 przysiadów i bez przerwy, hop, raz, 2, cały czas uśmiechnięta. 3, mężnie znosi obciążenia. 4, 5, później na stoku to się okaże dużym plusem. 6, 7, że się im poddawała. 8 i mocno jeszcze. 9, damy radę. 10, 11, 12, 13, 14, 15, super, 5 podskoków. Raz, 2, 3, 4, 5 i 12 przysiadów. Jedziemy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mocno pracuj tyłami ud. 9, 10, 11, jeszcze raz. 12, super. 4 podskoki. Raz, 2, 3 i 9 przysiadów. Już jesteśmy coraz bliżej końca. Wytrzymaj. Raz, jeszcze trochę. 2, 3. Już mięśnie są ciężkie jak kamień, a nogi jak z waty. Hop, hop. Do 9, hop, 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 hop. Jak zrobimy 9 razy 3 podskoki. Raz, 2, 3, 6 przysiadów. Już naprawdę niewiele. Jeszcze chwilę wytrzymaj. Raz, 2. To naprawdę trudny trening, także powinnaś być z siebie zadowolona. 4, 5, 6, super. 2 podskoki. Raz, no proszę Państwa, zbliżamy się do końca. 3 przysiady. Raz, 2, zbliżają się owacje. 3, 1 podskok. O, super. Proszę Państwa, udało się. Trening demolka za nami.
You know how to work it.